Dzień dobry wieczór, witajcie w Osnowa News. Jest to odcinek noworoczny, w którym chciałbym Wam przede wszystkim złożyć najlepsze życzenia z okazji Nowego Roku, żeby Wasze stosy kupionych figurek zostały wreszcie pomalowane, żebyście nie mieli zaległości w malowaniu, żebyście mieli dużo czasu na malowanie. No i przede wszystkim, żebyście również mogli tymi figurkami później sobie zagrać. Gdybyście chcieli zagrać, zapraszamy zawsze do naszego klubu, Klub Osnowa w Jastrzębiu Zdroju. U nas w klubie mamy makiety, mamy stoły przygotowane, także możecie wpadać i zagrać sobie u nas Warhammera czterdzieści tysięcy, Herezję Horusa, Age of Sigmar, Necromundę, Kill Team, co tam będziecie sobie życzyli. Kolejną ważną rzeczą, którą chciałem Wam przekazać, to są wyniki konkursu malarskiego. W tym roku konkurs malarski polegał na tym, że należało dokonać zakupu w okresie listopada, od pierwszego do trzydziestego listopada. Należało dokonać zakupu na naszym sklepie i tą figurkę, którą kupiliście, czy też zestaw figurek, można było zgłosić do naszego konkursu malarskiego. I ten konkurs malarski, dosyłaliście figurki do czternastego grudnia. No i ten konkurs malarski został właśnie rozstrzygnięty. Prace były oceniane przez trzech niezależnych jurorów, którzy każdy oddzielnie, nie konsultując się ze sobą, oceniali Wasze prace. Te prace mogły uzyskać od zera do siedemdziesięciu punktów za figurkę i od zera do trzydziestu punktów za podstawkę. Także pamiętajcie, że podstawka tutaj też może mocno wpłynąć na efekt końcowy, na tą punktację końcową, którą osiągnie Wasza figurka. Także w przyszłości, jeżeli będziecie chcieli wziąć u nas udział w konkursie, no to pamiętajcie, że figurka i jej podstawka to jest integralna część, one razem tworzą jakąś całość i, on, i obydwie muszą być po prostu dopieszczone. Będę ogłaszał wyniki konkursu. I tak, ponieważ było siedem modeli, różnice między modelami nie były tak bardzo duże, bo między pierwszym a siedemnastym model, przepraszam, a siódmym modelem było zaledwie siedemnaście punktów różnicy, co przy skali stu punktów nie jest jakąś wielką, wielką, wielkim przeskokiem. Także mieliśmy w miarę równy poziom, jeżeli chodzi o figurki w tym roku. Trzecie miejsce w naszym konkursie zajęła figurka, pod, która została zgłoszona do nas pod numerem zamówienia sześćset osiem. Ta figurka zdobyła siedemdziesiąt trzy przecinek trzydzieści trzy punkta. Drugie miejsce <clears throat> zdobyła figurka, która została do nas zgłoszona pod numerem zamówienia sześćset pięćdziesiąt sześć.
Ta figurka zdobyła siedemdziesiąt cztery i sześćdziesiąt siedem setnych punkta. No i pierwsze miejsce, tutaj powinny być jakieś werble. Pierwsze miejsce zdobyła figurka, która została zgłoszona pod numerem sześćset czterdzieści i ta figurka zdobyła siedemdziesiąt siedem przecinek sześćdziesiąt siedem punkta. Pierwsze miejsce, jak wiecie, ci, którzy brali udział w konkursie, zostanie nagrodzone takim specjalnym elektronicznym kodem rabatowym na trzysta złotych na zakupy w naszym sklepie. Jako że różnica między pierwszym a trzecim miejscem była naprawdę niewielka, no to postanowiłem, że dodatkowo ufunduję jeszcze dwa kupony po sto złotych dla drugiego i dla trzeciego miejsca. Jako że no było to taka, taki wyścig, który można powiedzieć łeb w łeb szły te figurki i dzięki temu myślę, że, że będziecie usatysfakcjonowani, bo no szkoda kilku punktów, czasami gdzieś może podstawka, czasami jakiś brak jakiegoś detalu, który wpłynął właśnie na tą punktację, mógł spowodować to, a myślę, że zachęci Was to do kolejnego malowania i do tego, żeby stawać się coraz lepszymi malarzami. No wasze figurki są na bardzo fajnym poziomie i bardzo nam się to podobało. Mamy jeszcze cztery figurki, które brały udział w konkursie. No, powiem szczerze, jurorzy bardzo różnie oceniali figurki i czasami jakaś figurka dostawała dużo punktów, czasami dostała trochę mniej punktów. Każdy zwraca uwagę na co innego, dlatego właśnie ta średnia, żebyśmy mogli wyciągnąć jakiś, jakiś, że tak powiem, wynik już taki uśredniony. I te figurki też naprawdę są na bardzo fajnym poziomie i podobało nam się to, że staraliście się wprowadzać różne ciekawe techniki do tego malowania i nie było ono takie proste, tylko zawsze dawało jakiś tam, jakiś ból, jakiś smaczek w każdej figurce, co jest bardzo pocieszające i bardzo z tego powodu się cieszymy, że staracie się po prostu, żeby wasze figurki były naprawdę dopieszczone. I to tyle w tym odcinku. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Grajcie, grajcie, malujcie i jeszcze raz grajcie. Niech ten nowy rok będzie lepszy niż ten poprzedni. Na razie, cześć!